Witajcie. I znowu Wrocław.
No. I znowu na rynku.
Ale tym razem mamy pomysł na to, żeby was nie zanudzić.
Chyba tak będziemy robić, że jak do danego miasta trafiamy po raz kolejny, to będziemy je pokazywać z dziwnej perspektywy. Czasem z perspektywy bruku, a czasem może z perspektywy nieba. My polecamy, że jak już tak pozwiedzacie ten Wrocław, znajdziecie coś ciekawego w nim dla siebie, to usiąść,
Zjeść, wypić.
Coś chłodnego przyda się, jeżeli jest taka ładna, ładna pogoda jak dzisiaj.
I co?